Kilka lat temu testowaliśmy sobie legendarny już głośnik od Creative'a, a mowa tu oczywiście o modelu Stage. Do popularności tego głośnika ja również troszkę się przyczyniłem. Po premierze mojego filmu zaczęło być o nim naprawdę bardzo głośno, m.in. na basownikach czy innych grupach związanych właśnie z audio. Rok temu natomiast zaprezentowałem Wam kolejny podobny zestaw, tym razem od Mozosa, konkretnie Mozos Cinema, który jest o stówę droższy od Stage'a, a gra znacznie lepiej. O wiele lepsza jakość dźwięku oraz o wiele głębsze basy. Za zaledwie stówę mniej. Tak w zasadzie takie zestawy 2.1 jest to najlepsze rozwiązanie do komputera. Jeżeli nie chcemy jeszcze inwestować w coś typu mini wieża czy monitory aktywne, na legendarne Logitech z serii Z również trochę szkoda kasy, a my szukamy czegoś taniego, ale również z jebnięciem. W tym tygodniu Mozos wprowadził na rynek kolejny zestaw głośnikowy 2.1, tym razem jest to GS Bar. Kosztuje on 4 stówki, czyli jest w cenie Stage'a, jest też o stówę tańszy od Cinemy, która kosztuje 5 stówek i gdy tylko zobaczyłem ten głośnik w internecie, od razu wysłałem do Mozosa maila z prośbą o możliwość przetestowania. Takim sposobem dzisiaj ten głośnik znajduje się na moim biurku. Faktycznie pudło nie jest takie duże, będzie na pewno dużo mniejsze od Cinemy. Zobaczmy sobie, co jest w środku. Zaczynając od początku, w pudełku znajdziemy oczywiście, jak na Mozosa przystało, pilocik, który i tak prędzej czy później zapewne nam się zgubi, przynajmniej ja tak zawsze mam z tymi pilotami, ale miły gest, że go dołączacie. Kabelek jack na jack do podłączenia do portu AUX, jest także światłowód do wejścia optycznego, oczywiście rozpałka do grilla oraz kołeczki do zawieszenia, tak samo jak Cinemy czy Stage'a, ten głośnik możemy sobie powiesić. Oczywiście mowa o soundbarze, a nie subwooferze. Tutaj jest także zasilacz na 21 V, 1,5 A. Tak się prezentuje sam soundbar, no zobaczcie, jest on o wiele krótszy od Cinemy, od Stage'a również. Tak prezentuje się subwoofer, również wydaje się on mniejszy, ale na pewno jest szerszy na grubość. No i na koniec pudełka oczywiście wyjąłem cukiereczki, tak na osłodę dnia. Jeśli chodzi o możliwe porty podłączenia głośnika do czegokolwiek, to trochę tego mamy, a zarazem jest to taki standard, który znajdzie się już praktycznie we wszystkich tego typu urządzeniach. Zaczynając od lewej port zasilania, następnie subwoofer, kolejno jack na 3,5 mm, port USB do odtwarzania np. Z dysku czy z pendrive'a, dalej wejście optyczne i ARC na HDMI. Oczywiście oprócz tego wszystkiego jest także Bluetooth, jednakże jeśli nasz zestaw łączymy na przykład z komputerem czy z telewizorem, to tego Bluetootha się po prostu nie używa, ponieważ są na nim opóźnienia. Na przykład w grach czy w filmach to jest niedopuszczalne. Opcja Bluetootha natomiast fajna będzie, gdy na przykład przyjdą do nas znajomi, ktoś będzie chciał puścić muzykę i bezproblemowo może się tutaj podłączyć. Jeśli chodzi o moc tego zestawu, jest to jedna wielka zagadka. Bardzo dziwne, że producent nic nie podał, ale może do tego, że jest to dopiero wprowadzone na rynek i niedługo taka informacja na stronie się znajdzie. Ja na ten moment nie wiem, jaką to ma moc, ale wiem, ile ma przetworników. W subwooferze standardowy przetwornik na 5 1/4 cala. W soundbarze natomiast znajdują się dwa przetworniki pełnozakresowe 3-calowe. Oczywiście po bokach głośnika. Na środku znajduje się bass reflex, tu nie ma membrany pasywnej, tak samo zresztą jak w naszym subwooferze. Tak jak wspominałem, do głośnika dostajemy pilota, ale sterowanie ręczne oczywiście jest. Przycisk power, plus minus oraz wybór źródła dźwięku, czyli wszystko, czego nam potrzeba. Sam pilot oczywiście dostarcza nam trochę większych możliwości, m.in. ekwalizacyjnych. Tutaj regulujemy treble, a tutaj bass. Są także standardowe trzy tryby: music, movie oraz dialog. To, co jest fajne i to, co również zaczerpnięte jest z Cinemy, to dioda informująca o źródle dźwięku. Każdy kolor to inne źródło dźwięku. Zobaczcie, że możemy je sobie tutaj przełączać. Na górze wszystkie tryby są opisane. Czerwony głośnik jest wyłączony, Niebieski jest to Bluetooth, biały optyczny, żółty AUX, zielony ARC, a różowy USB. To samo co w Cinemie, jeśli ktoś miał Cinemę, to tutaj nie będzie miał problemu, ponieważ kolory są te same. Sam soundbar, tak jak na początku wspominałem, posiada również uchwyty do powieszenia na przykład na ścianie. Jest to bardzo fajne i wygodne rozwiązanie, bo często nie ma miejsca pod monitorem, żeby na przykład postawić sobie tam jeszcze soundbara, albo po prostu jest, ale nie wygląda to dobrze, a gdy soundbara sobie powiesimy gdzieś nad monitorem, jest dużo lepiej. Takie samo rozwiązanie tak naprawdę ja mam u siebie. Ja cały czas korzystam z Cinemy, która stoi sobie tutaj na półeczce. Na wielu odcinkach widzieliście, że ona tutaj cały czas jest i cały czas z niej korzystam, bo nie oszukujmy się, jest to naprawdę bardzo wartościowy i tani głośnik. Natomiast subwoofer znajduje się tu, na dole i taki system, jeśli subwoofer mamy na dole, na przykład pod biurkiem, a przetworniki wysokotonowe gdzieś na górze, daje nam naprawdę bardzo fajne efekty. Słuchajcie, teraz żeby jak najmiarodajniej porównać naszego GS Bara do Cinemy, postawiłem go w tym samym miejscu co Cinemę. Tam z tyłu stoi Cinema, a tu jest GS Bar. Proszę, tu jest nasza Mozosa i tutaj też jest. Natomiast pod biurkiem mamy dwa subwoofery. Teraz widzicie, czym się one różnią. Ten od GS Bara to jest ten po lewej, jest on zdecydowanie niższy, ale również grubszy. Czy przełoży się to jakoś na basy? No pewnie jakoś się przełoży, za chwilę to usłyszymy. No to co, głośność maksymalna, najpierw lecimy z Cinemą, potem z naszym GS Barem.
The worst sweat dripping on a bitch. I get mad, I get pissed, I get after the shit. Hit the gas, feel the grip, adrenaline never miss. I'm not patient, but I've learned to embrace it. 'Cause I've been working, I've been waiting, never complacent. 'Cause I'm so close, I can taste it. Wanted away from everything I've been chasing. I'm honest, and I promise that I got this. I'm launching, all I wanted has been exhausting. I'll teach you how to harness, control the conscious. You got this, yeah, you got this, you gotta want it. Life ain't fair. Are you gonna win or will you get scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must be rare. You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you get scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, you must be rare. Got 'em like, hey, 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 hey. I will not stop, I am prepared to get to the top, you must be rare.
No dobra, to była bardzo fajna piosenka na sprawdzenie basów i ja swoją drogą jestem w szoku, ale o tym powiem wam za chwilę. Teraz jeszcze puścimy sobie inną piosenkę, która lepiej odda nam tutaj wysokie tony, także posłuchajmy sobie drzewka. Również głośność maksymalna, zaczynamy od Cinemy.
Kiedy idę ciemnym lasem nocą, spojrzenia drzew ciągle tutaj za mną kroczą. Kiedy idę sam starą polną drogą, myślę o tym, by nie spotkać Kogo już, kto zabił mnie dawnego, stworzył tego, którego chcę co dzień. Nie chcę odejść daleko, ale to ludzie zmienili mnie. Codziennie przewijam puste kartki, chciałbym, żeby istniały drzwi do Narni. Zatapiam się w swoich myślach matni, gdzie ci przyjaciele, którzy byli z ławki. Mijają wciąż godziny, ja nie chcę widzieć ludzi. Chciałem być inny, utknąłem w jakiejś próżni. Każda rozmowa prowadzi do kłótni. Ja nie chcę być taki, chcę spokojnych dni. Drzewko zasadzę, obok wyrośnie kwiat. Opowiem ci bajkę, ty polecisz jak ptak.
Do ostatecznego werdyktu musimy zmierzyć jeszcze głośność. Zmierzymy ją z odległości nawet nie wiem jakiej i nie ma to w sumie większego znaczenia. Nie porównujcie tych wyników do innych testów na tym kanale, mierzonych z 35 cm. Nie jest to miarodajny pomiar w tym momencie, bo jest to po prostu zestaw 2.1, więc mierzenie z 35 cm nie ma tutaj żadnego sensu. Natomiast pomiar ten jest miarodajny, jeśli chodzi o porównanie Cinemy do GS Bara, bo tutaj różnica będzie już czarną na białym. I ktoś mi tu jeszcze napisze zaraz, że ej, stop, GS Bar stoi 5 cm dalej od Cinemy. Owszem, ale w Cinemie przetworniki są tutaj, po bokach. Zobaczcie, GS Bar wcale ich nie zasłania. Dźwięk nie będzie przez to bardziej stłumiony. Najpierw Cinema. 93,6 dB. Teraz GS Bar. No i słuchajcie, podsumowując to, miałem gdzieś po cichu nadzieję, że nowy GS Bar miło mnie zaskoczy, ale szczerze powiedziawszy nie sądziłem, że aż tak. I tak samo nie sądziłem, że zagra w taki sposób na tle droższego Cinemy. Bo z jednej strony dziwnie by brzmiało, że tańszy zestaw zagrał lepiej od droższego, ale naprawdę ciśnie się to na usta. Jeśli chodzi o basy, są one zdecydowanie większe w naszym GS Barze. Na pewno to słyszeliście, nie ma opcji, że nie. Nie tylko wy zresztą, bo moi sąsiedzi na pewno także. No ale to są niskie tony, a jeśli chodzi o wysokie, tutaj również miałem wrażenie, że bardziej soczyste i wyraźne są one z naszego GS Bara. Problem był tylko ze średnimi tonami, bo tutaj naprawdę gdzieś mi one ginęły i Cinema odgrywała je lepiej. Jeśli chodzi o głośność, to GS Bar okazał się dużo głośniejszy, mimo że zestaw jest mniejszy, tańszy, to na tle Cinemy, która i tak jest świetnym zestawem, wypada wręcz rewelacyjnie. Naprawdę nie spodziewałem się takiego obrotu spraw i trzeba przyznać, Mozos, te zestawy 2.1 naprawdę wam się udają. Jeśli chodzi o te wysokie tony, to z GS Bara są one troszeczkę wyraźniejsze, co przy słuchaniu muzyki na dużej głośności może delikatnie męczyć uszy w porównaniu do Cinemy. No ale od czego macie tego pilota? Bass, treble, wszystko do wyregulowania. Jestem naprawdę miło zaskoczony i skoro Creative Stage chował się na tle Cinemy, to do GS Bara wolę go nie porównywać. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy sądzicie o tym głośniku. Jeśli odcinek się spodobał, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. A na dziś ja już nie przedłużam, no żegnam się z wami, no i narka.